Będzie wchodził jako ofensywny pomocnik.
Tak, obserwujemy takie odrodzenie Piotrka Ćwielonga. To na pewno cieszy Stanisława Lewego, cieszy kibiców Śląska. On w końcu dostał swoją poważniejszą szansę i ją wykorzystuje. Sobota, Sobota! Strzał i bramka! Jest gol! Mamy 10. minutę spotkania. Waldemar Sobota wpisuje się na listę strzelców.
Ostatnio bardzo modne jest uderzanie zewnętrzną częścią stopy. Sobota zrobił to wyśmienicie, a więc wygrał dribbling. To jest chłopak o nieprzeciętnych umiejętnościach, jeśli chodzi o dribbling, jak mówiłem przed spotkaniem. I on to zrobił. Przejął piłkę, która była wybijana, zbyt słabo była wybijana. Sobota zdecydował się na wejście na lewą nogę. Tutaj jeszcze raz, 1 na 1. Minięcie do środka i zewnętrzną częścią stopy idealnie przy słupku.
Patrzmy. Pięknie, technicznie, no Parejko był właściwie bez szans. Popatrzmy jeszcze raz na to uderzenie. Kapitalnie zakręcił zewnętrzną częścią stopy futbolówkę Waldemar Sobota. Piękna bramka. Spójrzmy, który to gol Soboty w tych rozgrywkach. Trafienie numer 3.